Na moim kanale MisterZet z tej strony. Słuchajcie, robię dzisiaj mały, krótki wypad na takie pole. Chcę po prostu sprawdzić, czy warto tu chodzić, czy nie. Zobaczymy, co wyjdzie. Zapraszam do oglądania. No i mam swój pierwszy w życiu naparsteczek. Aczkolwiek nie cały, ale naparstek. Pierwszy w życiu. Super. I nawet taka mała rzecz cieszy, naprawdę. Zawsze chciałem wykopać naparstek. No i mam. No i wpadł też PRL. 10 groszy. Rocznik 49. Także pozdrawiam rocznik 49. Tego to małego dołeczka. Taka ładna kuleczka. Super. Cieszy. No i jest następna kuleczka. Zaraz tuż obok. Także mamy dwie już. Robi się ciekawie. Tu obok kamienia znalazłem łuseczkę. To chyba to jest 65 rok. Ale też fajna znajdka. Zawijam. Tym razem wpadł nasz grosik. Ale też straszny strucel z niego. Ja cię kręcę. Co za gleba. Masakra. Znowu coś padło. To chyba jakiś teraz guziczek, arceniaczek. Dobrze widzę. No, też ciekawa znajdka. Do następnego. Padła następna krągłość. Prawdopodobnie cesarstwo. Jeden fenolek. No na pewno. I blisko poprzedniego dołka następna monetka. No, też fenolek. Okej, może być super. Oto z takiego dołeczka taki mały okrąglaczek. Ale kompletnie nieczytelny z obu stron. Domyślam się, że to jest fenolek, ale nie jestem pewien na 100%. No i wpadł następny wycieruch. To chyba wina tej gleby, że taki kiepski stan. Teraz robimy małe podsumowanie dzisiejszego wypadu. Także jest napasteczek, jakiś guziczek, łuseczka, dwie kulki muszkietowe. Tu jest też guziczek, arseniaczek. Tu jest prusaczek, kilka wycierusków, PRL. Także to był dwugodzinny wypad zaraz po pracy. Wydaje mi się, że zacnie. Jak się podobało, zostawić jakieś pierdółki i do następnego razu. Hej!